Ze mną Green
Siemanko, witam.
i KITTY.
Siema.
W dzisiejszym odcinku jedziemy sobie zobaczyć jacht i później zrobimy jakąś misję, żeby KITTY sobie wbiła level. Więc jedziemy. KITTY tu kierowcą zdaje prawo jazdy. O, zielone, udało ci się. Greenu tutaj normalnie prowadzi tą jazdę.
Dokładnie, ten kurs jazdy to ja zaliczam tam, nim rozpoczęło się nagrywanie, to było 20
Buddy joined your
Halo, halo.
czerwonych świateł, wszystkie.
Jak my nagrywamy.
Halo, halo, cześć, dzień dobry,
Co tam widzę?
No cześć, witaj na odcinku gościu z GTA.
witaj Dawidzie.
Aha, elo, co tam? <laughs>
A dobrze, KITTY zdaje na prawo jazdy.
<laughs>
Dobra, to ja nie wiedziałem. Dobra, to ja uciekam do góry.
No spoko.
Easy.
No, elo, elo.
Elo.
Buddy left your channel.
Elo.
<laughs> To nie za dymy. Dobra. KITTY na ręcznym, dawaj tutaj. <laughs>
Chciałem jej powiedzieć, że tutaj szybciej i wciśnij kwadrat, nie? Ja gram na klawiaturze, nie mam pada podpiętego.
Dobra. Zaraz dojedziemy sobie łódką.
Tutaj?
Mhm, tutaj no. Łódką sobie popłyniemy na tego. Sztejtek. Na nas prom.
No statek.
Dla uciekł. Uciekł prom. <laughs> Tylko do wody nie wiedź.
<laughs>
<laughs>
A chcesz?
Nie, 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 nie trzeba. <laughs> Bo nie będzie.
Jak ty się rozpędzisz i wciśniesz F, to wyskoczysz, samochód pojedzie sam, pamiętaj.
Tu jest ten łódka po prawej.
O tak. O kurde, ale żem wyjebał.
Też żem wyjebał.
<laughs> Tanas jak poleciał.
To w to metalowe coś tu, co tu stoi.
Wpadamy na łódź.
Jezu. Tak.
Green, widzisz mój ten, nie? <laughs> Jak się wjebał tam.
Raczej.
Patrz na mnie, pa. Wypływaj gościu do góry szybko.
Czekaj, jak się wypływał? A tu, dobra. No, skakuj, KITTY.
O kurwa.
KITTY <laughs> jak na dwa tempo spadała.
Jak to się wypływa na klawiaturze?
Ale shiftem. Shiftem.
Aha, dobra.
S, S przytrzymaj.
Shift i patrz w górę.
O.
Dobra.
Widzisz mój ten, nie?
Twoją maskę?
Gościu? Nie, mój ten, kurna, stejtek duży.
Jak to się włazi? A dobra.
Nie.
Nie? To patrz.
Nie. A, tu jest, dobra, widzę.
Tu jest. Konkretna maszyna, ci powiem.
No, fajny, fajny. Ja na tyle, co gram w GTA, jeszcze sobie go nie kupiłem, nie?
Jeszcze tu jest ten, wyposażenie luksusowe. Tu możesz ten, nie, gościu, mogłeś zwodować go, bo można.
Jak nie, to zaparkujemy na statku. O, widziałeś? Zaparkowaliśmy na statku.
A patrz, co tu pisze napis, gościu. Widziałeś? Tu pod tym.
No. Za późno mi o tym powiedziałeś.
Dobra, wbijamy.
Community post.
Tutaj możemy się wykąpać, gościu, patrz.
Na jacuzzi eleganckie.
<laughs>
Takie tam w zimie. <laughs> Strój kąpielowy. <laughs>
<laughs> Z karabinem, nie?
Jak się wjebał Green tutaj.
Mogę na to ochronę jachtu włączyć. Czekaj. Ja miał ten. Więcej hajsu to bym ten. Przestawił normalnie statek. Znaczy jacht.
No ty, KITTY, jakaś taka blada jesteś. Czyżby to zima była? Nie opaliłaś się w ogóle? <laughs>
Dobra. Dawajcie, wbijamy do środka. No chodź do środka, gościu. Wbijaj tutaj za nami. No dobra, mogę was zaprosić od razu. Wbiliście?
Mhm.
Gitarson. Tutaj można sobie nad bronię wziąć, czaisz? W tym jachcie.
Tak?
Tutaj na przykład, no.
No nie wiedziałem, że coś takiego jest.
Tu jest coś.
Ten tam pobiegł.
Tu jakaś broń jest, gościu. KITTY może sobie brać.
A no, faktycznie, racja, KITTY przecież.
Bo nie ma. Na misję w sam raz. Dobra. Tutaj jest jeszcze ten.
A ja się mogę u ciebie przebrać.
No tutaj jest jeszcze ten karabin.
Mhm.
Tu jest jeszcze ten karabin, następny snajperka tu jest.
To zbieraj, KITTY, te broń ci się przydadzą, bo my mamy akurat.
No ja też chcę jacht.
No to 8 milionów. Ej, no KITTY nie byłaby kobietą, nie?
Jakie 8, gościu? 10.
Pierwsze co gdzie się władowała, to do łazienki.
Kurwa, zamknęli łazienkę, we dwójkę wleszli i zamknęli, ja pierdolę.
Ej.
No cześć. Jaka duża łazienka, ja pierdolę, tu nie byłem.
Nie, sporo tam jest.
Mm.
Nie no, chyba też sobie go kupię.
Wanienka jest, wszystko jest.
To trzeba będzie szybko KITTY podbić level i zająć się napadami, wziąć jeszcze kogoś z chłopaków.
To jest ten najdroższy, to z 12 milionów chyba za niego dałem, gościu, czaisz?
Ten tak. Ty choinkę tu masz, gościu.
Gdzie? Poka.
No tu.
Poka choinę. A jest bez kitu.
Zobacz tu.
Prezenty.
Gdzie?
Tu chodź, KITTY.
Na górze.
Na górze, tutaj musisz przejść.
Pa, tu można sobie przepalić coś.
Patrz, tu idziesz.
Płuco. Jak się sobie płuco przepalę, gościu, bo <clears throat> ostatnio taki chory trochę.
A tutaj?
Muszę sobie płuco przepalić.
Tu i tu. I tu na górę w lewo.
Ła, a się naciągłem, ja pierdolę.
Mhm.
Dobra, tu będziemy spożywać alkohole, tak?
Najebałem się, że hej.
Czy tylko trawę tu masz?
Ta, tutaj jeszcze barman jest, gościu, pa.
Aha.
No siema. Ale mi się kurna zielony ekran mam.
Mademoiselle? O kurwa.
No.
Zielony ekran mam, gościu, czaisz?
Dawaj WD, czekaj.
No zaraz wyjdziemy sobie. Ponakurwiamy się ze śnieżkami jeszcze i lecimy robić misję.
Czekaj, muszę się napić, bo na trzeźwo to nie da rady się rzucać śnieżkami.
Patrz. Jak idę za poślado zapać, pa. Czekaj, jak to było? Jak to się pokazywało, gościu? W tym? Pa. No, <laughs> widzisz?
Mm.
<laughs>
Oj, coś mnie trzącha.
Patrz, ja jej wsadzę rękę, gościu.
No.
Patrz, widziałeś, jak ją tykałem?
O, już jest dobrze.
Pa, jak ją tykam, widzisz?
Właśnie.
<laughs> Gili, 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 gili. <laughs>
No dobra, no to
Przelecimy.
chodźmy tutaj. O, tam idziemy.
Mi zielona jest, gościu, jeszcze. Dobra.
Ale nie tak, nie gońcie tak szybko, bo moja postać może nie dać rady.
No to ci pomogę, wyjdziemy wszyscy od razu.
Oj, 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 stolik jakiś.
Nie. Wszyscy wychodzimy od razu.
Wyrzucił mnie z jachtu. <laughs>
Nie ma gościu już, bo mi zażyga cały jacht.
No nie?
A w trójkę wychodzą.
Nie?
Dawajcie na górę, lecimy normalnie helikopterem.
To daj mi popilotować po pijaku. A jeszcze po pijaku nie latałem.
Tu jeszcze do kapitana można iść. Idziemy do kapitana zobaczyć, co on tam robi.
A nie chcesz polecieć z pijanym pilotem?
To chuj, lecimy. Pa, jak otworzyłem, gościu. Teraz trzeba zamknąć, przymknąć. Ty, jak ja w środku sobie będę, normalnie sobie wino wypiję.
A jak się do przodu lata?
Wypiję szampana. KITTY polać ci normalnie? Szampana? <laughs>
Dobra, ale jak się na klawiaturze w przód leci?
Na numpadzie chyba.
A faktycznie, widziałeś? Zoła, gościu, lecimy.
Piję wino tutaj normalnie, gościu. A ty leć tam. Żebyśmy dolecieli, żebyśmy się trochę śnieżkami porzucali jeszcze.
Nie, no dolecimy, spokojnie, zoła, już tu jesteśmy. O, tu nawet fajny plac na śnieżki widzę.
Gitarson. Jak ja piję tutaj szampana.
Łe, trochę za szybko zaczynam podchodzić do lądowania.
Mówi, że dobry. Jak jest dobry, to jest dobry. Konkretny szampanik. Dobra. Ty na statku będziemy się rzucać?
Nie no, chciałem gdzie indziej, ale trochę po pijaku nie widać dobrze, jak tu się ląduje. O, dobra. Tu, o tu chyba będzie. Gdzieś tu takie miejsce. O, tu fajnie będzie, w tym na dole, nie?
No. Pato, jak wleciał. Jak dziadek w babcie. Łe. Wysiadam z tym gościu.
Łe, dziadek w babcie.
<laughs> Kurwa, zabił mnie. Ja pierdolę, ze śmigła mi wyjebał. <laughs> Czy się sami rozjebali, to nie wierzę. <laughs>
O matko.
<laughs> Swoją drogą, żeby nie było, przestałem pilotować ten helikopter, jak tylko zabiłem Tanasa.
Biegnie ktoś tam, zaraz ze śnieżki dostanie.
O, widzę to nasa.
Dobra, czekajcie, wezmę sobie tu już śnieżkę, przygotuję.
No nie może nie dostać, gościu.
No nie, ani jednej.
No nie wierzę, idealnie przed tobą, gościu. Dostałem w czapę.
<laughs>
No nie, plecy jeszcze mi robią.
<laughs> Przechodnia jebłą.
Jakiego ryja dostał?
KITTY zabiła kogoś tam. Pa, przechodnie zaraz dostanie, pa. <laughs> Pa, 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 pa jego. Dobiję go, czekaj.
<laughs> Przechodnia zabił.
<laughs>
No.
Pa Greena, KITTY, dawaj Greena, patrz. Taki odważny, pa.
A, dobra.
<laughs> Dostajesz, gościu? No nie. W dwójkę my nakurwiali.
<laughs> Jak się złożył.
W czapę dostałem.
Ej.
Ale heada dostałem. Jak mnie złożyło?
<laughs>
No kurde, daj mi ustać na trzeźwe nogi już. No nie, dostanę od nich heada i
Ej.
KITTY się przewróciła.
będzie...
No pytano.
<laughs> Ja wiem.
Teraz Green zostaje wyjaśniony. <laughs> Pozbieram sobie pieniądze.
Ja nie mam kasy.
Green 500 zł nosił przy sobie. Ja pierdolę, wpłacam to od razu, ty. Ja pierdolę.
<laughs> Jak ja mam, nie wiem, przy sobie tam jest 500 tysięcy teraz.
Jak ty chyba, gościu, 500 plus dostałeś? Wpłać od razu, gościu, szybko.
No raczej.
Bo hajs drogą nie chodzi, a ja biedny trochę. Pa, biegnie już do mnie.
Kurde, na jak go stać, jak kurde biedny. Karetka przyjechała, czekaj, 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 dawaj medyków, dawaj medyków.
Dawaj, medyku, szybko, szybko. Pa, dostał ze śnieżki.
Ty lać się chce z nami.
Kurwa, spierdalaj, ze śnieżki ci wykurwia zaraz. Bierz go ze śnieżki, Greenu.
No chcę go jebnąć ze śnieżki, ale kurwa. To tam, kurde.
O Boże, jak dostał! Ja pierdolę.
O mnie.
<laughs>
Nie no, nie będziemy we dwóch jednej KITTY atakować. Ale ty z pięści chcesz bić, wypad. Jesteś już mój. Ja.
<laughs> Jak poleciał.
Ale Greena porobiłem.
Nie, ja wiedziałem, że to akurat się tak da spaść.
No siema, KITTY. Łe. O Boże, jak się wyjebałem.
Ej, stańcie na tej poręczy tutaj.
O, jaki headshot.
Ej, nie no.
Jaki headshot.
Próbuję cię trafić z dołu, kurde, ale nie widzę, czy trafiam, czy te śnieżki w ogóle dolatują.
KITTY jak biega.
No nie, goni mnie, no.
Idę do Greena.
<laughs> Ten goni.
Cześć, Greenu, gdzie jest Greenu? Patrz. Greenu, widzisz mnie? Patrz, biegnę po tym, patrz.
No widzę, czekaj, ja chcę właśnie zobaczyć, czy da się trafić tam.
<laughs> To doleciało nawet.
Ty, dolatują te śnieżki.
Patrz, patrz, patrz. Łe, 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 łe.
<laughs> Wziął się, zabił.
Śnieżki jak mi brakło i spadłem. Ja pierdolę. Nie wierzę.
Ten... Wow, ej, coś do mnie strzeliło.
Dobre, to dobry motyw, ty z mostu atakować. KITTY.
Ej, strzela coś do mnie.
Gościu za śnieżki dostanie. <laughs> O kurwa, jaki headshot. Aż go złożyło, ty. Dobra. Gdzie wy jesteście?
Ale dobrze, że KITTY ma... Nie, jeszcze nie strzela dobrze. Ale w Tanasa to już mogłabyś trafić. Ej, no bier to śnieżkę, ty.
Kurwa, śnieżek braknie zaraz.
<laughs> Ale dostał. Naboje mi się skończyły.
<laughs> Nie.
<laughs> Nie wierzę. <laughs>
No ale my mieliśmy chyba misję robić bądź odcinek czy coś, nie wiem.
O kurwa, jak zakurwia, ty.
No, to racja, jeszcze misja została do zrobienia, ale to było piękne, jak Tanas leciał, żeby nie dostać kulki, a raptem dostał z tego, z samochodu bota. <laughs> Jak ten tu Sylwestra urządził.
Dobra. Ale gościa jebłem, ty.
Ja tak nie bawię.
Dobra, dawaj jakąś misję konkretną, trzeba zrobić, jakieś dobre pieniądze się przydały.
Ty, bo mnie psiarnia goni, gościu.
To dzwoń do Lestera.
Jestem biedny.
Nie.
No to już cię nie goni.
No nie. <laughs>
Dobra, dawaj, dawaj jakąś misję, czekaj, bo mi tu pieniądze wypadły. O, dobra, jest.
To moje chyba. Dobra, akcje. Rozegraj akcję. Tylko co by tu zagrać? Jakieś nowe te wyszły niby, ale...
E?
Tryb... O nie, to...
Ty, policjant mnie zwyzywał za to, że chciałem go śnieżko rzucić.
O Boże. To miało być i... Nie wiem jaką, gościu.
No masz, KITTY, wsiadaj.
Jaką greenu myślisz?
Nie wiem, jakąś jedną z tych prostszych można było na początek.
Dobra. Wypad na miasto zrobimy. <laughs> Zobaczymy wypadzik.
Ej, ale na samochodach też można samochody można też śnieżkami rzucać.
No, no, no.
Ło! Aha, to dobra, to był headshot, to ja myślałem, że jak on mnie potrąci, po drugiej stronie ulicy był.
Dobra, macie zaproszenia.
Ej, bota sprowokowałem, żeby wysiadł do mnie. Łap w banie.
Boże, nie graj. Co miałem zrobić? No dobra, jeszcze tego nie mogę zrobić, więc easy. Dawajcie, wbijajcie.
W home czy jak?
Jest misja, no już. Nie, na telefonie, strzałka w górę.
Na telefonie.
Masz Tanas i potwierdź, że dołączasz.
Mhm.
Mam nadzieję, że nic się nie stanie, bo przez chwilę mi radio grało w GTA, ale to szczegół, gościu. Dobra, wbijajcie. KITTY jeszcze.
Stroję cię na 500.
Mhm.
I lecimy. Z temaciorem. Green pod wpływem alkoholu jest sobie tylko, ale to nic takiego szczegół. I tak to jest.
Nie, no już przeszło, przeszło, spokojnie.
Nie. Dobra. Ty, babka tam biegnie.
Jak nas zrespiło.
Tak, babka tam biegnie, widzisz to?
Nie.
O tam.
Wystraszyła się. Dobra. Pa, jak mi samochód fajny zrobił się.
Co ma robić?
Siadajcie. Patrz, jaki zabrudzony fajny.
Ośnieżony, fajnie, fajnie taki oszaleniony wygląda.
No. Zaznaczcie to na mapie może. Łe.
O, czekaj.
Ale wykurwiłem. Dobra, gitara.
Nie, to nie bankomat, czekaj, nie, bo źle zaznaczyłem.
To nieźle.
To jest Gustavo.
Fajne koła wyglądają, nie? Ja pierdolę.
Ratuj Gustavo, dawaj, ratujemy Gustavo, gościu.
Kurwa, aż tak daleko? No to nie wiem, w którą stronę już... Ja pierdolę.
<laughs>
<laughs>
Buddy joined your channel.
No gdzie wy kurwa poszliście do chuja?
Jak my nagrywamy, gościu?
Buddy left your channel.
<laughs>
No to będziesz miał najlepszy odcinek z GTA, nie?
Jak brączek najebany.
Najpierw Dawid wpadł, jeszcze Mroczek pod wpływem, nie?
No tak mi się wydawało, że on jest pod wpływem.
Ja. No.
Gdzie wy, kurwa, poszliście?
Ja.
<laughs>
No nieźle. Łe. Łe.
Jak ty tutaj do Chińczyka normalnie chciałeś wjechać?
<laughs> No, żeby wiedział.
No i mam grę za głośno.
To KITTY Escape, ustawienie i to możesz sobie przyciszyć.
Łe.
Jak poszedł.
Mhm. Dźwięk.
Z pierwszej osoby, gościu.
No ja mam na maksa wszystko też.
Stówkę zakurwiamy, gościu.
No i dobra, to na sprawka już nie masz, na czerwonym żeś przejechał.
Łe. Pato. O, minąłem troszkę.
Jak ty ratuj Gustavo, gościu.
No i dobra.
Czekaj, bo z pierwszej osoby jechałem. No gdzie zawróć, gościu?
Jak w drugą stronę musisz.
Przecież tu mi pokazało, żebym skręcił.
No bo Gustavo jedzie też cały czas.
Ja pierdolę.
<laughs>
No fajnie.
To niezły Gustawo. Italian. Łe, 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 łe. Kurwa, prawie.
No ja coś czuję, że ty się jeszcze do Chińczyka wpierdolisz tutaj.
Mhm.
Nie. Gościu, spokojnie. Ja zarąbiście ten śnieg wygląda, nie? Koła się na biało ubrudziły.
Ale fajnie samochód zaczyna wyglądać.
No.
Fajnie, fajnie, ta aktualizacja naprawdę zajebiście wygląda. Rok temu tak nie było, wiesz? Nie, 2 lata temu, sorry, nie rok temu.
No, gościu. Nie ma się dziwić, nie? Technologia idzie do przodu.
Nie, 2 lata temu był tylko śnieg, wiesz? W ogóle nawet spod kół nie leciał, tylko było sobie, bo było.
Teraz pod deszcz tak bardziej to podstawili. Jest. Ten Gustavo dalej jedzie, czy co on robi?
Jedzie, jedzie. No ja cały czas na bieżąco go zaznaczam, więc easy. Najwyżej, jak wiesz, jak coś, to będzie pisało, że nie tędy.
No.
<laughs>
Jadę za wami, ale piszę nie tędy. <laughs>
Tak, jak to jest, że jadę za kimś, a pisze mi nie tędy.
Łe, łe.
Ty, jak KITTY przez okno prawie wypadła.
Tak?
Łe. Zapatrzałem się na was z tyłu.
Jak uderzył Tanas ten.
Tak?
Pato. Dobra. Jedziemy po Gustawa.
Jak to byłby niekontrolowany poślizg.
No.
Mhm.
Pościsk.
Pościsk.
Konkretny pościsk.
<laughs>
Ej.
Tokyo Shift.
No, to niezłe Tokyo Shift.
Ja pierdolę.
<laughs> Wypadł z drogi, pojechał w las. Ty co, na grzybobranie się wybierałeś, czy co?
No, zapomniałem, że zima gościu jest i... Myślałem, że tam jeleń stał. Patrzę ich pośpieszyć, gościu.
Jakbyś przez tą górę pojechał, to by było easy.
Mówisz? A nie, no na razie nie. Wy nakurwiacie się to?
Ej. Nie, ja nie.
Boże, no i psiarnia nas goni.
No to Czesio.
No ja se postrzelałem. Chciałem zobaczyć, czy będą nas ganiać. I ganiają.
Mm.
Teraz już wiesz, że tak.
<laughs> Nie no dobra, zadzwonię do Lestera, może Lester nam pomoże.
Teraz słońce dojebało. No bo tu jest ten komitet powitalny, gościu. Tu więzienie jest, mogę ci Grinu podwieźć, jak chcesz.
O, jak tu więzienie, możesz od razu wjeżdżać.
Mogę wjechać od razu.
Ty wiesz co, Lester nas olewa i nie odbiera.
Ty Gustavo gdzieś tu jedzie, patrz. Łe.
Jak Gustavo do więzienia wiozą.
Łe.
Mhm.
Bez kitu. Nie, on tutaj gdzieś. Bijcie go.
No.
Ko kierowcę, nie Gustawa, gościu.
Nie wiem, kogoś zastrzeliłem.
Ale kierowca stracił rękę i nogę.
Dobra, leży kierowca.
Idź go wyciągnij tam.
Ej.
No już on sam wyszedł.
<laughs> Sorry. No to wsiadaj, gościu, Gustavo.
Wsiadaj, Kitty, z powrotem. Bo już Gustavo wsiada, zobacz.
Wsiadaj, Kitty.
I zabrał ci miejsce.
Już.
Grinu, przesuń się, gościu.
Ja się wpycham do ciebie.
Łe.
Dawaj, Kitty, my z tyłu, jak zawodowcy.
Mhm.
Ucieknij policji musisz.
Jednak trzeba było kurumą jechać, gościu. Bo to jest pancerne, ale okien nie ma pancernych.
No, powodzenia.
Znaczy, to jest też pancerne, ale Kuruma jest zwrotniejsza, a... Ojeju. To ci do prawo jazdy na to.
Łe. Nie wiem, Tibiczyk.
<laughs> Ty, to jest dobry pomysł, ale tu chyba nie ma tunelu.
No też tak myślę, ale jest most.
Mhm.
Ale co nam daje most?
Nie wiem.
Jak nam potrzebny tunel, żeby się schować przed helką?
A jak będzie pociąg?
To go zniszczymy.
A to trudno.
Mówi się trudno.
A mamy samochód pancerny, wysadzimy pociąg. Jak to będzie nocny pociąg z kiełbasą na przykład.
<laughs>
Łe.
<laughs> No to żeś te... <laughs> No to poszedł, dobre.
Czaj, gościu, uciekniemy, pato.
Jak to chyba Gustavo ci sprzedał ten patent.
Do wody.
Do jakiej wody? Jak ta woda zamrożona, możemy po niej jeździć.
Tyś widział zamrożoną wodę kiedykolwiek.
Na pewno.
Pa, się schowałem, gościu, widziałeś?
Tylko helikopter tu leci. Nie podjedzie pod górę.
Ej, daleko.
Dobra, mamy ucieczkę.
Widziałeś, gościu?
Jedziesz.
Pa, jak podjeżdża pod górę.
Nie będę ham... A dobra, chuj tam. Naprawiam sobie. <laughs>
<laughs> Nie będę chama, chuj tam naprawiam sobie.
O.
Jedziemy z Gustawem. Jak on będzie dla nas śpiewał zaraz. Jaki wiatrak, gościu.
Mówisz, że taki trochę Gustavo Lima będzie?
No.
To ten, co na akordeonie grał, nie?
No, no.
On miał taki kawałek śmieszny.
Paznak popsuje, żeby nie było. What?
Też miałeś to tepnięcie tego samochodu na środek pasa?
No, no, no.
Aha, właśnie, ja myślałem, że to tylko ja to miałem.
Po następny. What? Znowu.
<laughs> Ten zatrąbił, tu mu samochód prawie stanął na ten.
Jedziemy, gościu, normalnie. Tutaj, patrz to. Wjeżdżam jak do siebie, pa.
Żeby nie... No to żeś wjechał jak do siebie?
O.
Chyba zapomniałeś dać info, że wjeżdżasz do siebie. No drugi raz na Facebooku napisz, że wjeżdżam do siebie.
No.
<laughs>
Bramę mi zamknij, gościu, przecież. Ślisko jest, gościu. <laughs>
Ty, jak to lata. Ja myślałem, że on jest bardziej ten samochód stabilny.
Dobra, 2 kilometry. Znowu tego zlagowało gościa tam, widziałeś?
Widziałem.
No nieźle. Nie strzelaj, ty.
Nie strzelaj.
A co, nie chce ci się przed policją jeszcze pouciekać?
Nie, nie, nie trzeba. <laughs> Łe. To nie masz pistoleci, gościu. Jak ja mołotowa zaraz rzucę. Śnieżką będę rzucał, pa. Jak śnieżką wyjebałem, widziałeś to?
<laughs> Widziałem. Jak się boty boją.
Weź, bo goście uciekają.
Ty, ale to w zajebisty sposób oni uciekają, patrz.
Kurwa. Zjebałeś.
<laughs> Policja nas gania.
Chuj wiedzie teraz tu wjechać, ty. Tu, tu. O chuj. Pusta uliczka.
Czekaj. Ja im strzelę, żeby nas mogli łatwiej znaleźć.
No ej.
Tutaj to będzie.
Pa, ja im ucieknę.
Jak ja im dałem sygnał, gdzie jesteśmy?
Nie strzelaj, kurwa. Jak to wiadomo, to chuj lecę prosto przed siebie. Oj chuj. Chyba na drzewie wylądowałem, ci powiem.
Mam nadzieję, że nie utopię to samochodu.
O.
Dobra, easy.
Ty, ale bym się śmiał, jakby to była głęboka woda, nie?
Mhm.
<laughs>
Jak mi się fajnie opony pobrudziły, nie? No kurwa! Greenu, ja pierdolę, zjebałeś, kurwa.
<laughs> Idealna flara, nie? Jak już cię prawie nie gonią. Możesz zawracać na miejsce do Lestera. Widzisz? Albo i nie, bo to jest tylko za jazdę.
O kurwa, jedzie tam. Szybko. Kurwa, plecy nam robi. Kurwa, dawaj, gościu.
Widzisz, żeby mnie tu nie było, to stary byś nie miał żadnych emocji, już cię nie gonią. Tylko teraz musisz tam wjechać.
To jadę. No kurwa!
<laughs> Wyjebał Mołotowa.
To nie ja. To KITTY pewnie.
To ty, KITTY?
No.
Nie, ja coś czuję, że Tanasowi za łatwo idzie w tej misji. Tutaj, panie władzo.
O Boże, jak się odbiło. Easy na ręcznym tutaj. Jak my to porobiliśmy, gościu?
Jak to misja zaliczona?
No. Pa ile pieniędzy.
Nie, 17 koła, nie jest źle.
Wreszcie bogaty będę. Taka wypłata w realu. <laughs>
A, to nie, to chyba musiałbyś iść do Tesco pracować, bo Real to podobno słabo płaci.
Kontynuacja. Wychodzimy do menu. Chodzimy i kończymy odcineczek. Dawaj kontynuacja. Gościu. Pagrino ma większy level ode mnie. O ty kurwa.
Muszę to ocenić.
Muszę to ocenić. KITTY już czwarte level wbiła, nie? Swobodna rozgryweczka.
Jeszcze jedna taka misja i możemy napady lecieć już.
Ale będziemy kończyć odcinek, gościu, bo nie wiem, ile z tego będzie. Dużo. Ze 20 minut co najmniej.
No, jak żeś dostał gałko w głowę? Ze śniegu.
Cicho, gościu tam. Ty też dostałeś. Najlepsze, jak mnie samochód przejechał.
Jak mina...
KITTY, dawaj tutaj swobodna rozgrywka normalnie.
<laughs> Najlepsze było to, jak KITTY zaczęła strzelać, to ona spierdalał.
<laughs> KITTY zagłosowała w ogóle na to.
Że nie trafisz mnie, nie trafisz mnie. I dostał z samochodu.
A to mnie wyjaśniło wtedy. Smutna wiadomość. Zostałem przejechany.
Ale i tak najlepsze było, jak ja stanąłem ten, wiesz, przed KITTY, taki zadowolony, że o, KITTY, fajnie wyglądasz, fajnie wyglądasz, a to nagle jeb taka gałka śnieżna, a ja fikołka do tyłu.
No. <laughs> No to wiedziałem to.
Jeb i leżę.
Najlepszy medyk był gościu. Dostał bombę taką, że...
To, ale leciał zawzięcie.
Jak Lester mi napisał, że mnie nie lubi.
Gdzie jestem?
O Boże! My chyba nie w tej samej... Ja jestem w innej sesji w ogóle. Ale...
Ja jestem sam w sesji.
Ja tak samo. Płacę pieniądze i kończę odcinek, gościu. Bo tu komornik przyjdzie, nie będę miał za co zapłacić w domu prądu.
Lepiej kasę se wpłać do banku, co by ci nie zajebali.
No właśnie, <laughs> płaciłem. Bo tu kurwa taka dzielnica tibiska.
No to co ludziska, myślę, że w tym odcinku na tyle. Zapraszam do Greena i do KITTY na kanał. Linki w opisie. Łapkujcie, subujcie, komentujcie. Do następnego odcineczka i trzymajcie się. Na razie, cześć. Elo.
Elo, elo.
Pa, pa.